W dzisiejszym odcinku McGregor chce rewanżu. Ile zarobi Fury za walkę z Usykiem? Błachowicz wyznaczył rywala. Przybysz ostro o Lewandowskim. Juras reaguje na materiał Wardęgi. Sean O'Malley uważa, że Paddy Pimblett nie ma wiele do zyskania, stając do walki z Tonym Fergusonem. Według mistrza U F C wagi koguciej, nawet jeśli Pimblett pokona Fergusona, nie zyska on aprobaty fanów. Sean O'Malley podzielił się swoją opinią na ten temat na swoim kanale YouTube. Moja pierwsza reakcja to przegrana, przegrana dla Paddy'ego. Wyjdziesz tam, pokonasz Tony'ego, który jest naprawdę dobry, ale przegrał sześć walk z rzędu. Jeśli go pokonasz, nikt cię za to nie pochwali, nie dostaniesz za to uznania, bo pokonasz zawodnika, którego po prostu powinieneś pokonać. Ale to jest niebezpieczna walka, to będzie twardy pojedynek. Tony może z pewnością wygrać, jeśli tak będzie, przegrasz z gościem, który, no jest to Tony Ferguson, ale w takiej formie, no nie wiem. Tony Ferguson, mimo ostatnich słabszych występów, nie ma zamiaru kończyć swojej kariery sportowej. Po walce z Paddym Pimblettem, Tony planuje stawić czoła Conorowi McGregorowi. W wywiadzie z E S P N Ferguson zapewnił, że nie będzie to jego ostatnia walka. Nie mam nic przeciwko Paddy'emu. Patrick wygląda na spoko gościa. Nabiera sporo kilogramów pomiędzy walkami. Jego stójka jest ok, parter jest dużo lepszy. Kocham walczyć z zawodnikami z innych państw. To super, kocham to. Od zawsze polowałem na Khabiba, a teraz idę za McGregorem. Jestem najbliżej w historii, aby otrzymać ten pojedynek. Jak tylko przejdę do tego gościa, pójdziemy po Conora McGregora, a on podpisze kontrakt i przejdzie przez testowanie U S A D A. Conor McGregor nadal wyraża chęć powrotu do oktagonu U F C. Planuje stawić czoła Michaelowi Chandlerowi oraz mieć kolejną walkę z Nate'em Diazem. Jednakże nadal brak pewności, czy te walki się zrealizują. Choć McGregor twierdzi, że starcie te odbędą się. Irlandczyk także rozważa możliwość trzeciej walki z Nate'em Diazem, co wyznał w rozmowie opublikowanej na kanale All Out Fighting. Chciałbym, żeby Nate wrócił do M M A. Jestem mu winien walkę, on dał mi rewanż, pokonałem go i na pewno jestem mu winien trylogię.
Jeśli podoba Ci się nasz content, będziemy bardzo wdzięczni za każde polubienie filmu oraz zapraszamy do subskrypcji kanału M M A Info.
Dana White, szef organizacji U F C, uważa, że Jon Jones jest obecnie najlepszym zawodnikiem na świecie i ma pewność, że poradziłby sobie najlepiej w realnej walce z każdym rywalem. Podczas występu w jednym z programów White został zapytany, którego zawodnika ze świata sportów walki wybrałby do obrony swojego życia i właśnie wskazał na Jonesa. Jon Jones nigdy nie został pobity i pokonał wszystkich. Gdy mówimy o prawdziwej walce, gdy mówimy o tym, kto jest najgroźniejszy na świecie, to prawdziwą weryfikacją tego stwierdzenia będzie wrzucić dwóch gości do jednego pomieszczenia i sprawdzenie, który z niego wyjdzie. I w takim wypadku trudno jest nie zgodzić się z tym, że takim gościem jest właśnie Jon Jones. On dysponuje narzędziami do tego, aby pobić każdego rywala. Dana White zapowiedział niedawno, że do walki o pas mistrzowski Mateuszowi Gamrotowi brakuje jeszcze kilku mocnych zwycięstw. Dla Gamera te słowa nie były zaskoczeniem, bo zdaje sobie sprawę z tego, na co organizacja zwraca uwagę przy promocji zawodników. Mateusz w programie Hate Park na kanale sportowym został zapytany o słowa szefa U F C i odparł.
Może być dwie, trzy, no wszystko w zależności od rywali, wszystko zależy od stylu tego, wiesz coś, no powiedziałem to chyba na początku tego, że zdaję sobie sprawę, że trzeba, wiesz, wygrywać walki w dominujący sposób, żeby dostać tego title shota, wiesz, no oni muszą mieć z czego poskładać highlight czy dobrą zapowiedź, wiesz coś, żeby to się sprzedawało, więc zdaję sobie z tego sprawę, no te ostatnie moje pojedynki były właśnie, no na dystansie, wyrównane, wiesz, no to wiesz, jak będzie ta pieczątka nad tym, no to wiadomo, że ten title shot przyjdzie dużo szybciej. Wiesz, wszystko też kwestia też, jak tam wspomniał, timingu, dostępności rywali, czegokolwiek, szczęścia, wiesz, więc wiele rzeczy na to wpływa. Jedno jest pewne, że trzeba być cały czas gotowym, ciężko trenować i czekać na okazję, wiesz, a no i trzeba, wiadomo, wygrywać, ale kończyć tych rywali.
Stipe Miocic, były mistrz wagi ciężkiej U F C, wyznał, że rozważał możliwość stoczenia walki bokserskiej, ale jego kontrakt z U F C uniemożliwia mu taką opcję. Podczas jednego z wywiadów Miocic wspomniał o potencjalnym pojedynku w boksie i wyraził chęć wzięcia udziału w takim starciu. Niestety przeszkodą okazały się zapisy w jego kontrakcie z amerykańską organizacją. Próbowałem do tego doprowadzić, jednak nie dało rady. Gdy jesteś na kontrakcie z U F C, to ciężko o tego rodzaju inne możliwości. Ponieważ walczysz w M M A, a nie w boksie. To nie zadziałało, ale zdecydowanie próbowałem. Najgorsza rzecz, jaką mogli powiedzieć, to nie. Niemniej życzę nic, tylko powodzenia dla Francisa Ngannou. Junior Dos Santos wyraził swoje zdanie na temat nadchodzącej walki bokserskiej z udziałem byłego mistrza U F C Francisa Ngannou. Brazylijczyk uważa, że Predator nie ma szans w starciu z Tysonem Furym. Według niego Kameruńczyk nie ma wystarczającej jakości, a Fury powinien zakończyć walkę już w pierwszej rundzie. To jest oczywiste, że Francis Ngannou nie ma w tym pojedynku żadnych szans. Moim zdaniem on nie posiada umiejętności bokserskich, a jedynie siłę. Jego stójka jest nieprzewidywalna, uderza ze wszystkich kątów i nie wiesz, czego się spodziewać. Ma dużo siły i zasięg, ale nie widzę wystarczająco dużo jakości w jego boksie. Tyson skończy go w pierwszej rundzie, ponieważ musi dać spektakl. Promotor Tysona Fury'ego Bob Arum ujawnił, że jego podopieczny zarobi ponad sto milionów dolarów za walkę z Aleksandrem Usykiem. Informację tę przekazał Arum w rozmowie z dziennikarzami. Tyson musi zająć się biznesem dwudziestego ósmego października, kiedy walczy z Ngannou, a później bierzemy się za unifikację pasów mistrzowskich w kategorii ciężkiej. Jeśli powiesz Tysonowi, że zarobi sto milionów dolarów, to będzie wkurzony, bo myśli, i ja się z nim zgadzam, że powinien zarobić dużo więcej. Nie znam dokładnej liczby, ale zarobi dużo więcej niż sto milionów dolarów. Karolina Kowalkiewicz wraca do klatki U F C już w najbliższy weekend. Polka wyraziła gotowość do próby odzyskania pozycji na szczycie, z którego wcześniej spadła, i podzieliła się tym przekazem w mediach społecznościowych. Droga na szczyt jest trudna, ale droga w dół dwa razy trudniejsza. Prawie doszłam na szczyt, ale upadłam i bardzo się zraniłam. Wstałam jednak, pozbierałam się i ponownie ruszyłam na szczyt. Najpewniej upadnę jeszcze wiele razy, ale mam swoją drużynę. Drużynę American Top Team. To właśnie ta drużyna pomoże mi wstać. Sięgnę tak wysoko, jak tylko dam radę. Dla mnie najważniejszy nie jest sam cel, ale droga do niego. Jan Błachowicz powraca do zdrowia po operacji łokcia i planuje wrócić do oktagonu U F C pod koniec tego roku lub na początku przyszłego. Rozważa możliwość starcia z Antonym Smithem, jego potencjalnym rywalem w kolejnej walce, o czym opowiedział w audycji u żurnalisty.
Jest trzech zawodników, o których myślę. Rewanż z Pereirą, ale to raczej odpada, bo będzie walczył z Prochazką. Rewanż z Ankalajewem, ale to też raczej odpada, bo on teraz walczy z Walkerem. Zostaje więc Anthony Smith i z nim byłoby fajnie zawalczyć. To by mi odpowiadało. Jan Błachowicz poinformował nas przez swoje social media, że jest już po pierwszym sparingu po operacji. Sami zobaczcie, co Jan miał do powiedzenia. Charles Oliveira wcześniej wyraził preferencję, aby rewanż z Islamem Machaczewem odbył się poza Abu Zabi. Makaczew odpowiedział, podkreślając, że to nie on miał wpływ na wybór lokalizacji drugiej walki. Islam wyjaśnił na swoim profilu na Twitterze, że to nie on decydował o miejscu ich drugiego starcia. Charles, pytałem o walkę w U S A latem, ale U F C miało inne plany. Jestem zawodnikiem organizacji, nigdy nie stawiałem warunków U F C. I walczyłem tam, gdzie oferowali. Moja ostatnia walka odbyła się w Australii w domu pretendenta. Proste. Wszystko, co mówisz, nie ma sensu. Cedric Doumbé twierdzi, że zostanie największą gwiazdą organizacji P F L i uważa, że U F C popełnił błąd, nie podpisując z nim kontraktu. W wywiadzie z Arielem Helwanim Doumbé opowiedział o swoich planach związanych z karierą w P F L. Nie, nie myślałem o U F C. Zrobili to, co zrobili. Zjebali. Naprawdę zjebali. Jest jak jest. Jestem teraz częścią P F L. Dla mnie P F L to przyszłość. Świetnie sobie radzę. Mamy Francisa, jest częścią organizacji, a ja jestem częścią jej przyszłości. Zmienimy coś, robimy coś wielkiego. Nie myślę nawet o U F C. Niech robią swoje, a ja będę robił swoje. Oczywiście myślę, że jestem najlepszy. Stracili coś, a P F L coś zyskało. Jest jak jest. U F C na pewno tego żałuje. Jestem tego pewien. Chcę zrobić duże walki, przed wejściem do turnieju o milion dolarów, który wiem, że wygram. Chcę dużych pojedynków, jak Jorge Masvidal, Nate Diaz, może Anthony Pettis. Chcę z nimi walczyć, bo wiem, że mogę ich znokautować, że jestem lepszy od nich i udowodnię to wszystkim. Dowiedzą się, kim jestem. Anthony Pettis, były mistrz U F C, zaakceptował wyzwanie do walki w organizacji P F L, które zostało wystosowane przez Cedrica Doumbé. Pettis wyraził swoją gotowość na walkę w odpowiedzi na wyzwanie Doumbé na swoim profilu na Instagramie. Największa walka w historii P F L. Jake Paul, jedna z obecnie największych gwiazd boksu, wierzy, że w przyszłości zmierzy się z legendarnym bokserem Canelo Alvarezem. YouTuber marzy o walce z Canelo, który wcześniej wspomniał, że może to się stać po zakończeniu swojej zawodowej kariery. Jake Paul wierzy, że w przyszłości dojdzie do pojedynku z niekwestionowaną legendą boksu i jednym z najlepszych zawodników w historii, a wyraził tę nadzieję na swoich mediach społecznościowych. Logan bił się z Floydem i kiedyś ja zawalczę z Canelo i pokażę wszystkim, czemu jestem częścią największej historii w sporcie. Do zobaczenia niedługo, Alvarez. Manifestowanie jest prawdziwe. Leo Brichta, który stoczy walkę z Romanem Szymańskim podczas gali K S W osiemdziesiąt siedem, jest gotowy na zaciętą rywalizację z Polakiem. Uważa, że hala podczas tego wydarzenia w Trzyńcu zostanie podzielona między kibicami Polski i Czech. Czech wyraził swoje spojrzenie na rywala i nadchodzący pojedynek podczas rozmowy dla K S W. Chcę mierzyć się z czołówką mojej kategorii. Roman jest bardziej doświadczonym fighterem, trenuje w dobrym klubie i jest świetnym zawodnikiem. Nie zastanawiam się nad tym, jak będzie wyglądać walka. To proste, muszę go trafić. Jednocześnie nie dając trafić siebie. Wierzę, że damy mocną, świetną walkę. Trzyniec jest przy granicy z Polską, więc myślę, że widownia będzie podzielona pół na pół. Z jednej strony będą Czesi, z drugiej Polacy.
Damian Janikowski zapowiada szybki powrót do klatki K S W po dwóch kolejnych wygranych. Medalista olimpijski w zapasach wygrał na pełnym dystansie z Cezarym Kęsikiem podczas gali K S W osiemdziesiąt cztery w Gdyni, która odbyła się piętnastego lipca. Teraz za pośrednictwem mediów społecznościowych sugeruje, że niebawem znów stanie w ringu K S W. Mina przeciwpancerna zaczyna się mocno zbroić. Już niedługo wjeżdża w pole klatki K S W, aby wysadzić wroga. Salahdine Parnasse, mistrz K S W wagi lekkiej i piórkowej, ma szansę zdobyć trzeci trofeum już w grudniu. Jednak według Macieja Kawulskiego, jednego z szefów organizacji, atak na to trzecie trofeum wiąże się z dużym ryzykiem. Podczas gali X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć Parnasse będzie próbował odebrać mistrzowski tytuł Bartosińskiemu. Po ogłoszeniu tego pojedynku Maciej Kawulski wyraził swoje refleksje. Wyprawie po trzecie trofeum zwykle towarzyszy szczęście, ale i niepewność związana z potencjalną utratą wszystkiego, co już zdobyłeś. Gliwice, nadchodzimy. Gościem programu M M A Studio był Adrian Bartosiński. Odpowiedział na pytanie, jak jest zmotywowany, aby pokazać, że Francuz nie ma z nim szans.
Słuchaj, generalnie ja już widzę, jakie jest wejście w tą walkę. Jak wygra Parnasse, to go będą całować po stopach. <laughs> Jak ja wygram, to i tak powiedzą, że było ode mnie lżejsze. <laughs> Więc kurwa, ja i tak jestem na straconej pozycji w tym starciu, kurde. Więc muszę go szybko ubić, żeby nie mówili nic. Więc nie, to nie może wyjść za drugą kurwa rundę, bądźmy szczerzy.
Mistrz wagi półśredniej dostrzega kluczowy atut Parnasse'a, nie zapomina o swojej przewadze.
Na pewno będzie ode mnie szybszy, jest zawodnikiem lżejszej kategorii, więc nie na pojedyncze ciosy on jest bardzo szybki i mało jest zawodników sześć sześć i w siedemdziesiątce, którzy są tak szybcy jak on, więc jednak ta kategoria wagowa, moja siedem siedem, no i już jest więcej siły, no troszkę mniejsza eksplozywność, ale to jest normalne, więc na pewno będzie szybszy, ale no szukamy gdzieś też moich atutów, nie? Na pewno ja będę mocniej bił, na pewno będę dużo silniejszy w klinczu, na pewno będę bardziej odporny na ciosy. Eee...
Sebastian Przybysz gościł na kanale Filipa Lewandowskiego. W pierwszym pytaniu prowadzący zadał pytanie, jak jego zdrowie.
No kurczę, no, dużo nieprzyjemnych rzeczy. Przede wszystkim no, złamana ręka, no i tam troszeczkę problemów e, zdrowotnych, jeśli chodzi o głowę. No ale nie chcę może teraz jeszcze tak za, za wiele opowiadać, za sekundę mam dosłownie wizytę u doktora Michalika, chociaż teraz chyba to już jest profesor Michalik, tak coś słyszałem, u profesora Michalika, także e, zobaczymy, co on mi tam powie.
Tak jest, tak jest.
Teraz też robiłem kolejny tomograf i, i może okaże się, że jest dobrze.
W dalszej części rozmowy Przybysz nie szczędził szefa organizacji ze słowem po ostatnim jego występie. Trzydziestolatek oznajmił, że nie chce więcej rozmawiać z Martinem Lewandowskim.
Mam być szczery, to ja nawet nie słyszałem swojego narożnika. Ja więcej słyszałem tym, jak, jak byłem tam, jak rozmawiałem z lekarzem, to więcej słyszałem narożnika mojego rywala, którzy mu krzyczeli, że ma się cieszyć i, i że to kopnięcie było, było legalne i w ogóle Kuba jest super.
Czyli stąd też te pretensje, jak rozumiem, do narożnika, tak, i do, do Kuby.
De- delikatne tak, no delikatnie tak. Nie mogę powiedzieć, że nie, bo to jest Też niezrozumiałe dla mnie zachowanie. No ale ciężko mi się o tym trochę gada jeszcze dalej. Gdzieś mnie to da- dalej gryzie, gryzie w środku cała ta sytuacja. No wiesz co, skąd te słowa? Nie wiem, no ja nie mam zamiaru już nigdy rozmawiać z Martinem Lewandowskim. Po prostu już kiedyś mieliśmy pewną sytuację, gdzie medialnie wypowiedział się na mój temat w jakiś niemiły sposób. Potem przyszedł, chciał, chciał mnie przeprosić. Jakby jak najbardziej przyjąłem te przeprosiny, ale tu jest druga taka sytuacja i to jeszcze dużo gorsza. Nie, nie, nie szukam kontaktu na siłę. Wszystko, co będę w K S W załatwiać, to będę załatwiać z panem Maciejem Kawulskim i, i to będzie
Łukasz Jurkowski wypowiedział się na temat wstrząsającego materiału Sylwestra Wardęgi, który ujawnił zachowania pedofilskie youtubera Stuu. W tej sprawie jest więcej osób zaangażowanych, takich jak Marcin Dubiel, Fagata czy włodarz Fame Boxdel, który został natychmiast wykluczony z działalności federacji. Zapowiedziano kolejny materiał na kanale Wataha, który ma być jeszcze mocniejszy. Wypowiedź Jurkowskiego sugeruje, że choć sprawa wstrząsnęła internetem, to obawia się, że społeczeństwo może szybko o nim zapomnieć, kontynuując udzielanie wsparcia takim osobom, co uważa za nieakceptowalne. Jego komentarz wywołał wiele reakcji ze strony społeczności internetowej, zarówno w środowisku freakowym, jak i sportowym. Grzegorz Szulakowski, były zawodnik K S W, który teraz rywalizuje w federacji Prime Show M M A, ostro skomentował sprawę. Bez owijania w bawełnę stwierdził, że Fagata i Boxdel są równie winni jak Marcin Dubiel i Stuu, ponieważ mieli pełną świadomość tego, co się działo, lecz milczeli. Szulakowski uważa, że teraz wszystko wyszło na jaw i nazywa ich tak samo odpowiedzialnymi jak ci dwaj youtuberzy. Dodaje, że karma w końcu wróciła i społeczeństwo ich oceni.
Jestem ojcem, więc coś powiem. Afera pedofilska, Stuu, Dubiel, wy k***y jebane. Jakbym kurwa was miał pod ręką, wam kija w dupę wsadził, kurwa i na stos. Dwa, Fagata, Boxdel, wiedzieliście kurwa wszystkim, ale żeście milczeli, teraz wszystko wyszło, jesteście kurwa tak samo kurwa jebanymi kurwami, jak to kurwa dwa pedofile. Jebać was wszystkich kurwa. Karma wróciła, społeczeństwo was kurwa wyjaśni. I kurwa mać. Dobrze, że was kurwa nie widzę, was chuje. Przepraszam za przekleństwo, ale normalnie masakra. Z***ałbym normalnie was. Z***ałbym was kurwa.
Bartosz Leśko powraca do K S W na gali X T B K S W osiemdziesiąt osiem, która odbędzie się jedenastego listopada w Radomskim Centrum Sportu. Jego przeciwnikiem będzie Piotr Kuberski, były mistrz organizacji F E N, który jest niepokonany w ostatnich ośmiu walkach. Starcie odbędzie się w kategorii średniej. Leśko zadebiutował w K S W na gali K S W siedemdziesiąt, pokonując Damiana Piwowarczyka. Następnie schodził do niższej kategorii, ale przegrał z Tomem Brisem. W ostatnim pojedynku w lipcu tego roku poddał Nemanję Nikolicza. Ma na swoim koncie osiemnaście walk, z których trzynaście zakończył zwycięstwem, a dwukrotnie remisował. Piotr Kuberski, reprezentujący klub Ankos M M A, stoczył dwanaście zawodowych pojedynków, z których wygrał jedenaście. Od roku dwa tysiące dziewiętnastego jest niepokonany, wygrywając dziewięć walk, zdobywając pas mistrza wagi średniej organizacji F E N i obronił go dwukrotnie. Większość zwycięstw osiąga przed czasem, dziewięciokrotnie nokautując rywali, siedmiokrotnie już w pierwszej rundzie.
Polski zawodnik kategorii ciężkiej Kamil Minda, który ma na swoim koncie występy w organizacjach takich jak R F A, F E N i Octagon M M A, przystępuje do nowej freakowej organizacji Clout M M A. Ich druga gala odbędzie się dwudziestego ósmego października w Płocku. Kamil Minda, znany jako King Kong, stanie do pojedynku z Denisem Labrygą, z którym od pewnego czasu toczy medialny konflikt. Labryga zdobył rozgłos dzięki występom na galach Wotore, gdzie walki toczą się na gołe pięści. Starcie wagi ciężkiej będzie miało formę kickboxingu przy użyciu rękawic typowych dla M M A. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.